Zwrócić również panią minister Elżbietę Bieńkowską, ministra rozwoju regionalnego, o zabranie głosu. Bardzo prosimy, pani minister.
Panie Prezydencie, Panowie Premierzy, wszyscy wielce szanowni Państwo. Po tych wystąpieniach pewnie będąc nie będzie ostatnią w tej sesji rozpoczynającej, już jest z tym, że ja też zawsze mówię tylko na te tematy, na których się znam, no to wiadomo, o czym będę mówiła, ale postaram się względnie ciekawie i krótko. W Polsce funkcjonuje 1,5 miliona małych i średnich przedsiębiorstw, które wytwarzają mniej więcej 60% PKB, 70% wszystkich zatrudnionych w gospodarce pracuje w tych przedsiębiorstwach. Jest oczywiste, że jeżeli mówimy o jakimkolwiek rozwoju, oczywiście ja zajmuję się od kilku lat rozwojem regionalnym czy polityką spójności, ale w tej chwili być może Państwo wiedzą, ministerstwo jest odpowiedzialne za całość polityki rozwojowej w Polsce, za planowanie strategiczne na następne lata, również za politykę miejską od 1 stycznia 2013 roku. Więc jeżeli mówi się o jakimkolwiek rozwoju, to małe, średnie przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa w ogóle, ale dzisiaj jesteśmy wśród małych, średnich przedsiębiorstw, są tym filarem, o którym najbardziej trzeba mówić. I oczywiste jest również, że jeżeli pytamy małych, średnich przedsiębiorców, czego im najbardziej brakuje, to głównie mówi się o dwóch rzeczach. O tych wszystkich rzeczach, o których mówił pan premier Pawlak, czyli ułatwienia, takie oczywiste absurdy, które cały czas funkcjonują w gospodarce i to jest domena Ministerstwa Gospodarki. Natomiast domeną Ministerstwa Rozwoju Regionalnego jest szukanie z różnych źródeł. Oczywiście największym źródłem są pieniądze polityki regionalnej, polityki spójności, ale z różnych źródeł sposobów finansowania dla tych przedsiębiorstw, który to punkt, czyli ta bolączka jest również bardzo często wymieniana. Trudności w dostępie do dodatkowych źródeł finansowania. W tej chwili, jak Państwo wiedzą, w latach, w tym budżecie, który się kończy unijnym, pieniędzy dla przedsiębiorstw było całkiem sporo, ale było o tym mówione już, że to, co robimy od kilku miesięcy w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, dlatego to jest temat naprawdę najbardziej żywy, pan premier Buzek o tym wspominał, to jest budżet 2014-2020. Lada moment pewnie będziemy znać w ciągu 2 miesięcy, jaki ten budżet będzie. Wszyscy wierzymy, że on będzie dobry dla Polski. Wszyscy wierzymy, że tak jak do tej pory Polska nie będzie stawiana w jednym szeregu tych krajów, które mają teraz kłopoty gospodarcze z południowej Europy. Ja od dobrych kilkunastu miesięcy staram się w całej Europie pokazać, że nie można że nie można stawiać znaku równości między polityką regionalną a kłopotami, czy polityką, gdzie się pompuje duże pieniądze do gospodarki z różnych przyczyn, a kłopotami, które się potem dzieją. Jeżeli się te pieniądze pompuje bez sensu, no to potem są kłopoty i do tego nie robi się całego szeregu działań wewnętrznych reform, które są konieczne w każdym państwie. Natomiast w tej chwili pracujemy naprawdę bardzo intensywnie nad tym, jak będzie wyglądał ten następny budżet.
I ja mogę z całą pewnością powiedzieć teraz Państwu, że tak jak ten, który teraz się kończy, to był budżet jednak infrastrukturalny głównie, z powodów takich, że mieliśmy zasadnicze miejsca, które musieliśmy wspierać, zasadnicze miejsca, które były niedofinansowane przez kilkadziesiąt lat. Tak ten następny budżet to będzie budżet przedsiębiorczości i nauki, absolutnie, zgodnie z tym wszystkim, co było również wcześniej powiedziane. Zostaną przewidziane różne działania, które umożliwią rozwój przedsiębiorstw, ale może najpierw powiem jedno słowo o nauce. W tym budżecie, który się właśnie kończy, uczelnie polskie zostały dofinansowane ogromną ilością pieniędzy. Zbudowały ogromną ilość murów, metrów sześciennych, pokryto ogromne, ogromne przestrzenie dachami. W tej chwili następny budżet, właściwie jedyne miejsce, bardzo duże finansowo i procentowo, i kwotowo, z którego uczelnie wyższe będą mogły czerpać, to będzie to miejsce, które nazwaliśmy programem Inteligentny Rozwój i to będzie połączenie uczelni z przedsiębiorczością. To będzie jedyne miejsce. Właściwie pieniądze związane z infrastrukturą wyższych uczelni, jeżeli w ogóle będą, to będą naprawdę, naprawdę krople. Tam rzeczywiście, gdzie jeszcze czegoś nie zbudowano. Teraz wyższe uczelnie muszą pokazać, w jaki sposób dla państwa, dla przedsiębiorstw potrafią wykorzystać to, co do tej pory w nie zainwestowano, czyli te ogromne ilości pieniędzy zarówno na infrastrukturę, jak i na badania i rozwój, jak i na kadry, jak i na stypendia, na wszystkie rzeczy, na które dostały. Natomiast w związku z tym, że mamy taki obowiązek, ale też chęć, ponieważ ten budżet kolejny to będzie budżet pewnie ostatni tak duży dla Polski, co ja zawsze mówię, dobrze by było, żeby Bóg dał, że to będzie ostatni duży, duży budżet dla Polski, bo to by znaczyło, że w 2020 roku Polska jest na takim poziomie rozwoju, że nie potrzebuje tych pieniędzy i że sama generuje tyle pieniędzy z podatków, państwo generują tyle pieniędzy z podatków, że już nie potrzebuje dużego, tak ogromnego wsparcia. Ale w związku z tym, że to wsparcie będzie pewnie po raz ostatni takie duże, to cały nasz wysiłek idzie w tym kierunku, żeby koncentrować się bardzo wyraźnie na kilku, ojej, przepraszam bardzo, na kilku wybranych miejscach i oczywiście koncentrować się na realizacji z jednej strony strategii europejskiej, Europa 2020, co za tym idzie Horyzont 2020, a z drugiej strony tych programów krajowych, które do tej pory, czy tych strategii krajowych, które do tej pory w Polsce zostały przyjęte. Znacznie więcej niż w obecnym budżecie przewidujemy środków na właśnie, tak jak mówiłam, komercjalizację wyników prac badawczo-rozwojowych, innowacyjne projekty, Realizację innowacyjnych projektów głównie przez przedsiębiorstwa i głównie przez małe i średnie przedsiębiorstwa. Co bardzo ważne, całe wsparcie dla małych, średnich, mikro, małych, średnich przedsiębiorstw pójdzie poprzez programy regionalne, czyli te, którymi zarządzają marszałkowie województw. W programach krajowych zostaną tylko duże inwestycje łączące naukę z przemysłem. Ten program, o którym mówiłam, dotyczący innowacyjności badań naukowych, powiązań ze sferą przedsiębiorstw będą i programy regionalne będą zapewniały komplementarne instrumenty wsparcia i bardzo do skonstruowania tego programu, bo oczywiście my to robimy wspólnie z Ministerstwem Gospodarki, z Ministerstwem Nauki, ale potrzebna nam jest Państwa wiedza. To jest ten moment, kiedy ja to mówiłam jako dyrektor na Śląsku, nie wiem, tam w 2004 czy 2005 roku i teraz powtarzam to na poziomie ogólnopolskim, to jest ten moment, kiedy Państwo powinni śledzić na bieżąco to, co się dzieje i alarmować. Jeżeli coś w programach widzicie Państwo na każdym etapie tych programów, które się będą w najbliższych miesiącach tworzyć, widzicie Państwo, że czegoś nie ma albo coś jest głupio zapisane, to Państwo musicie alarmować. Urzędnicy tego nie wiedzą, nie będą wiedzieć, chociaż już dużo tych pieniędzy przerobili, podobnie jak agencje. No nie wszystko z poziomu czy warszawskiego, czy katowickiego da się zrobić tak, jak Państwo by tego chcieli, dlatego trzeba w tej chwili wykazać naprawdę maksimum takiej koncentracji i uwagi co do tego, co się dzieje, bo za chwilę może będziemy żałować, że nie zwróciliśmy uwagi na coś, co jest zapisane właśnie niewłaściwie. Hasłem przewodnim tego kongresu dzisiaj jest nowoczesne zarządzanie w mikro, małej i średniej firmie i trzeba powiedzieć, że to staje się teraz temat również w polityce regionalnej, w rozwoju regionalnym niezwykle żywy, ponieważ finanse z jednej strony, ale polscy przedsiębiorcy widzą wyraźnie, że nowoczesne metody zarządzania, czerpanie wzorców z różnych miejsc i od innych przedsiębiorstw gdzieś z zagranicy, że to jednak potrafi bardzo efektywność ich działań wzmóc i na te działania również bardzo wiele środków będziemy przeznaczać. Zachęcam Państwa bardzo, ponieważ mając nadzieję, że to będzie budżet z siódemką z przodu, nie mówię w ogóle o jakim myślimy, ale że to będzie budżet jednak z siódemką z przodu. Teraz mamy 68 miliardów euro, jak Państwo wiedzą, więc już bardziej nie mogę. <laughs> Więc że to będzie budżet z siódemką z przodu, to przynajmniej 50% środków to będą środki dla przedsiębiorstw, bezpośrednio dla przedsiębiorstw lub dla przedsiębiorstw połączonych z nauką. To jest Państwa moment, kiedy Państwo możecie rzeczywiście swój odcisk i swój ślad w tych programach pokazać. A na koniec pan premier Pawlak mówił o Bytomiu, to ja też powiem o Bytomiu, że ja od wielu miesięcy obiecuję No powiedzmy dla Bytomia, ale dla tego typu obszarów specjalne środki w programach operacyjnych. Będą specjalne środki, nie dalej jak w sobotę mówiłam o tym w Bytomiu. To jest miasto, takich miast jest ileś w Polsce, bo to nie jest tylko Bytom. My mówimy o Bytomiu, bo jest tutaj do niego najbliżej, ale jest ileś takich miejsc w Polsce, które bez zewnętrznego wsparcia, bardzo poważnego, bez tego, żeby mogły swój budżet przeznaczać tylko na szkoły, szpitale i jakieś tam bieżące wydatki, sobie absolutnie nie poradzą. Akurat na Śląsku takim miejscem bardzo widocznym jest Bytom. Ja również deklaruję, że w programach europejskich dla niego miejsce będzie. Dziękuję bardzo.
Nie tylko według opinii osób mieszkających w województwie śląskim, ale często spotykam się z opiniami w różnych obszarach kraju, że pani minister Elżbieta Bieńkowska należy do z najbardziej kompetentnych, pracowitych i takich sprzyjających rozwojowi, ponieważ jest w jakimś tam sensie osobą, którą kiedyś zaczął kształtować pan Jan Olbrycht, to myślę, że również i na jego ręce.